Dobry wieczór wszystkim. Wilgotny Gupik z tej strony. Taki szybciutki filmik, taki bonusowy na dzisiaj dla Was. Zobaczcie, dałem tabletkę na, ze spiruliny, co kupiłem moim glonusiom i ogólnie czyścicielom. No i zobaczcie, jak wszystkie elegancko się rzuciły. Dałem karmę dla kirysków, takie granulki opadające na dno oraz właśnie tą karmę ze spiruliny dla glonusiów. No i zobaczcie, jak dzięki temu mamy możliwość no sobie po prostu te glonusie tu pooglądania, bo, bo siedzą tutaj teraz dzięki tej tabletce przy przedniej szybie. Myślę, że taką tabletką nie będę je karmił bez przerwy i codziennie, tylko raz na jakiś czas będą dostawały, bo one głównie mają się zająć tym, co powinny robić, czyli czyszczeniem akwarium i zjadaniem glonów z szyb i z roślinek, omiatanie, bym powiedział, tych roślin z glonów i szybek akwarium, a nie żeby dostawały gotowy pokarm. Ale zrobiły w nagrodę, e, słuchajcie, odwaliły dobrą robotę. Zobaczcie, mi tutaj żwirek prawie cały wyczyściły, roślinki już prawie też z glonów, także to jest nagroda dla nich. Testuję przy okazji nowe pokarmy. No widać, że widać, że im się podoba. Widać, że im się podoba. Czasami jak się karmi glonojady, to lubi dojść do walki pomiędzy nimi o pokarm. Tak zauważyłem, jak niektórzy ludzie pokazują. Także no będę czekał, co tutaj się dzieje. Ale zobaczcie, generalnie no takie kadry na nich nie byłyby możliwe, jakby nie ta tabletka. Także no zobaczcie, co rzucając taką, takie cudo do wody można zyskać, jeśli chodzi o, o kadry, o zbliżenia na, na jakieś fajne, ciekawe ryby. Także tu jest jeden zbrojniczek, tu jest drugi zbrojniczek. Kirysy się trochę rozleciały, bo ja tu nagrywam, ale, ale generalnie no zobaczcie, no jest fajnie, jest fajnie, mm, generalnie. Może się odsuniemy z kadrem, o widzicie, już tutaj przychodzą, już tu przychodzą, o panda już jest, kiryski, także już ich nie rozpraszajmy. Dostały tabletkę, niech ją sobie tutaj dziubią. Zobaczcie, mi ładnie żwirek wyczyściły tu z tego mułu, także to jest nagroda dla nich. Jak się będą ładnie spisywać, super będzie, będą odwalały swoją robotę. A na razie robią to mega dobrze, no to raz na jakiś czas taką tabletkę no będą dostawać, żeby miały gotowy pokarm, nie musiały sobie szukać z szyb, tylko będą miały gotowca poddanego pod nos. Czytałem skład tabletki, to, to jest, to jest naprawdę No, tam w skład tej tabletki wchodzi jakieś tam liście ketapangu, em, spirulina właśnie. To jest typowo właśnie takie dla, dla czyścicieli, dla glonojadków. I słuchajcie, w jednym sklepie ta tabletka kosztowała siedemnaście coś. Um, a mówię, nie, pójdę do drugiego, to kupię taniej. Poszedłem do drugiego sklepu, a zapłaciłem dwadzieścia siedem coś. Także taka, taka, taka historia była z tabletką, że w jednym sklepie siedemnaście coś, to nie kupiłem, bo za drogo. Poszedłem do drugiego i, i przez przypadek kupiłem to za dwadzieścia siedem coś. Także taka akcja wyszła z tą tabletką i z ceną przy jej zakupie. Ale glonusie ją no widać, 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 że no to cechuje znowu dobry pokarm, nie? Że, że glonusie nie stroją od niego, nie stronią, przepraszam, tylko siedzą tu przy nim i go dziobią. Tu kiryski też tutaj się widać kręcą, także jest to oznaka, że jest to pokarm no, taki, który im widać odpowiada. Także no w tym filmie na tym tyle. Do usłyszenia w kolejnym. Taki króciutki bonusowy filmik z karmienia glonojadków i kirysków. Więc do usłyszenia i cześć.